Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. dwudziestego czwartego września, yy, przepraszam, dwudziestego piątego września. No i chyba nic więcej nie muszę mówić. Znajdujemy się na polu i zbieramy słonecznik. Zaraz o samym kombajnie będę mówił więcej, o ustawieniu tego kombajnu może, może najwięcej, bo na temat słonecznika yy, za dużo tutaj się nie wypowiem. Pierwsza sprawa to nie mam w tym roku, yy, nie mam w tym roku własnego słonecznika, więc to pierwsza sprawa. Yy, nie mam własnego słonecznika, więc jestem tutaj tak naprawdę od, yy, od pracy, od roboty, od, od zebrania tego yy, jak najlepiej tylko, yy, tylko umiemy. To pierwsza sprawa. Yy, druga sprawa, też się nie wypowiem w kwestii plonowania, bo mogę to tylko ocenić, yy, ocenić na oko, ale przypuszczam, że będzie gdzieś to w granicach yy, pomiędzy dwa, pomiędzy dwie, a pomiędzy trzy tony, yy, trzy tony z hektara, ale chciałbym tylko nadmienić, że omawiany słonecznik jest bardzo, bardzo wilgotny, yy, do tego stopnia, że zamyka, zamyka tutaj yy, skalę yy, na wilgotnościomierzu. Wilgotnościomierz pokazuje więcej niż dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem i pół, i pół procent wilgotności. To pierwsza sprawa, to druga sprawa. No a w kwestii ustawienia kombajnu, wiadomo, słonecznik jest wysiewany w rozstawie siedemdziesięciu pięciu centymetrów. Myślę, że to widać, pomimo tego, że jest dość zachwaszczony. W siedemdziesiąt, siedemdziesięciu pięciu centymetrach, więc jest zbierany, jest zbierany tutaj przystawką do zbioru kukurydzy. Zaraz opowiem o tej przystawce, a dlaczego tak jest wysiewany i dlaczego tak jest zbierany? Ano dlatego, że słonecznik tutaj u nas na, yy, na, na, na polach dopiero raczkuje. No i nikt tak naprawdę się, yy, nikt tak naprawdę nie zaryzykuje takiej olbrzymiej inwestycji, jaką jest, yy, jaką jest yy, przystawka specjalna do zbioru, do zbioru słonecznika. No bo po prostu no, nie jest to w tym momencie rentowne, może kiedyś. Ja dodam tylko, że ten słonecznik u nas raczkuje na terenie, ale jest go, jest go coraz więcej. Wyciszę na chwilkę swój głos, dam posłuchać maszynie, dam, dam posłuchać maszyny.
Tutaj pan kombajnista stara się zbierać e, najwyżej jak tylko się da. E, no z tego względu, że przystawka kukurydziana też nie jest jakoś tam specjalnie przezbrojona, e, oryginalnie przezbrojona do zbioru słonecznika. E, co mam na myśli mówiąc, że nie jest przezbrojona? Powinny być tutaj zredukowane obroty, e, obroty, obroty przystawki, żeby te wałki ściągające, e, ściągające nam łodygę z koszykiem po prostu z jak najmniejszą, z jak najmniejszym impetem e, obtu, ob, opukiwały, opukiwały te koszyki i, i w tym momencie nie byłoby, nie byłoby jakichś większych strat, ale jako że tego prze, tej redukcji, e, redukcji nie mamy, no to właśnie dlatego pan kombajnista zbiera, e, zbiera tutaj e, jak najwyżej tylko, tylko ma możliwość. Dodatkowo powinny być, powinny być też zrobione na szczelinach pomiędzy, pomiędzy wałkami ściągającymi w jakikolwiek sposób ograniczniki, czy też tam, czy też tam hamulce. To mamy zrobione z takiego, jakby to powiedzieć, gumolitu, trochę po chłopsku, trochę chałupniczo, ale, ale jak mało wiele to zdaje jakiś tam egzamin. Mało wiele zdaje to jakiś tam egzamin. Dlaczego nie ma, dlaczego nie ma oryginalnego przezbrojenia Capello? No dlatego, że jest to po prostu zbyt duży wydatek na te areały słonecznika, którymi co roku, którymi co roku jakoś tam operujemy. Nie ma tego dużo, uprawa, tak jak mówiłem, raczkuje, ale może kiedyś, e, nie neguję, możliwe, że będzie, możliwe, że będzie trzeba e, w takie, w taki temat się e, zaopatrzyć. Jeżeli chodzi o przystosowanie kombajnu, e, no to mamy tutaj, e, mamy tutaj e, przód, jakby powiedzieć, bebechy, klepisko i tak dalej, już założone mamy kukurydziane i uważam, że jest to dużo lepsze rozwiązanie niż klepisko, klepisko zbożowe. A jeżeli chodzi o sita, to sita mamy, yy, sita mamy zbożowe. Grunt, żeby było górne i dolne, bo, bo dużo lepiej wtedy, yy, dużo lepiej wtedy doczyszcza nam materiał. I ponownie się wyciszę.
No i dobra, myślę, że już lepiej słychać. I teraz tak, czy maszyna wysiewa od razu poplon, czy jest siewnikiem międzyplonu? No niestety, muszę przyznać, że no aptekarsko nie jest ustawione i mam tego świadomość ja oraz, yy, oraz kombajnista, oraz gospodarz. No ale jakby to powiedzieć, no na tą chwilę nic lepszego tutaj, nic lepszego ze sprzętu nie da się wyciągnąć. Dodatkowo materiał jest bardzo, bardzo mokry, tak jak powiedziałem przed chwilą, no i zakleja nam troszeczkę, zakleja nam troszeczkę sita, no. Co widać zresztą, myślę, że nie jest tragiczny słonecznik, plantacja nie jest tragiczna, ale też i na pewno furory nie robi, dodatkowo jest na takim, no na takim nieciekawym, nieciekawym kawa-, kawałku, kawałku tutaj ziemi. W każdym razie, no ciekawa sprawa, myślę, że potencjał w uprawie słonecznika jest dość duży. No ale trzeba jednak trochę się w tym wszystkim podszkolić, trochę się w tym wszystkim douuczyć, zagłębić tematu i myślę, że jakoś tam to wszystko można sobie poukładać i ciekawa, ciekawa alternatywa dla wielu roślin i ciekawe urozmaicenie w, ciekawe urozmaicenie w, płodozmi-, w płodozmianie. Powiem tylko jeszcze taki temat, że nawet u nas tutaj w okolicy nie orientuję się, czy jakieś firmy prowadzą skup, ale większość gospodarzy decyduje się właśnie na wysuszenie tego materiału, no i mają później jakieś tam dużo większe pole do popisu, co, co zrobić i kiedy, i kiedy z tym materiałem zadziałać. Też jest specyficzna sprawa z tym suszeniem, no bo wiadomo, że jakoś dużo tam, dużo tłuszczu i innych olejków, olejków eterycznych może to, może to być po prostu dość, dość, dość ryzykowne suszenie tego bez, bez uprzedniego zaznajomienia się, mm, zaznajomienia się z tematem, jak to, jak to właśnie powinno, powinno być robione. No i co? W sumie to tyle. Nie będę więcej już tu przedłużał i gadał. Eee, pokażę wam jeszcze maszynę trochę. Nie mam niestety kamerki, muszę latać z telefonem. Nie wiem, czy to, jak to będzie wyglądało finalnie. Hmm, czy da się to w jakikolwiek sposób oglądać.
Także powiedziałem, ustawienia, ustawienia mniej więcej kombajnu, ustawienia sit, no tego nie będę, nie będę na sucho tego opowiadał, bo to jest po prostu kwestia indywidualna. Możecie mi wierzyć, że po prostu da się to mniej więcej wyregulować na zwykłych sitach zbożowych, si, zwykłych sitach zbożowych, yy, zwykłych sitach zbożowych po prostu kwestią, metodą, metodą prób i błędów. A dodatkowo powiem tylko, że na kukurydzianych próbowaliśmy, ale jednak było zdecydowanie, zdecydowanie gorzej, ale to było w ubiegłym roku. No i również na klepisku zbożowym i tak dalej, na bebechach zbożowych wtedy też było dużo gorzej, więc uważam, że najrozsądniejszą w moim przypadku układem jest bebechy, klepisko kukurydziane, prętowe, a, a sita zbożowe. Jeszcze teraz mi się przypomniało, że drugi zbiornik jak, jak wyrzucaliśmy, trzeba było, trzeba było go popychać kijem, więc no, trzeba było materiał <laughs> popychać kijem, więc możecie sobie wyobrazić, jak to wygląda. No ale tak jak mówiłem chyba na początku filmu, ja tu jestem od roboty, a nie od, od decydowania. Także bardzo Wam dziękuję po raz kolejny i do zobaczenia następnym razem.